Elo, właśnie sobie mieliśmy film zrobić, jak latamy, ale no, wlecieliśmy, wleciałem w drzewo i tu wyleciały śrubki. Znalazłem jedno skrzydło. Rozwalone jest całe. Rozwalone.
Ogółem nie działa mu w ogóle ten czytnik. Aha, już wiem dlaczego nawet.
Rozwalone. No co, zgubiliśmy śrubę. Więc trzeba zamówić nowe śrubki. Co prawda my tu mamy, mamy śrubkę.
Podłączyć to? No mamy, ale za dużo ma.
To nie wiem. No.
To trzeba podłączyć.
No rozwalił nam się ten.
Całkowicie się rozwalił.
No. To jest po wleceniu właśnie w drzewo było. Wy tego nie widzicie, ale jest tu dziura taka duża.
Widzą, nie widzą. To połóż to trochę dalej.
O, zobacz.
No było widać.
No ale jest w ogóle zgięte, rozerwane.
No patrzcie.
No.
Pomiędzy tym jest dziura taka.
No. A tu nam się zepsuł.
Więc czekaj, wygnę go jeszcze bardziej, żeby było widać.
Ile on miał?
Które?
Ile on kosztował?
No, dwie stówy.
dwieście. No ale dwieście w plecy.
Mało. No tak około dwieście.
No. Kryzys.